Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kanale Piekła nie ma. Dzisiaj porozmawiamy o sprawie, która wydarzyła się niedawno, bo w dwa tysiące dziewiętnastym roku i która dotyczy zaginięcia i śmierci dwudziestotrzyletniej Savanny Spurlock. Zapraszam. Savannah urodziła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Jako nastolatka uczęszczała do Madison Central High School, a następnie dostała się na Eastern Kentucky University w Richmond. Kobieta była także mamą czwórki chłopców. Najstarsze dziecko miało cztery lata, kolejny chłopiec miał dwa lata i w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku kobieta urodziła bliźniaki. W chwili zaginięcia mieszkała w domu ze swoją mamą Ellen i siostrą w Lexington. Jeżeli kogoś to interesuje, to znalazłam informację, że ojcem dwulatka i bliźniaków był były chłopak już Savanny. Para była ze sobą przez trzy lata i rozstała się w marcu dwa tysiące osiemnastego roku, ale mężczyzna jak najbardziej uczestniczył w życiu swoich dzieci. Natomiast Fox News podał informację, że najstarszy syn Savanny miał innego ojca i ten już nie uczestniczył w wychowaniu dziecka.
One of two children. She has a sister who is thirteen years old. Savannah loves to have fun. She is a very energetic person. So she loves to play games. She loves cooking. She loves spending time with her family and her friends.
As a young mother, she juggles a lot, caring for two sons while attending Eastern Kentucky University. But in
Był czwartek, trzeciego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Savannah planowała tego wieczoru wyjść z przyjaciółkami. Tak jak już wspomniałam, kobieta zaledwie miesiąc wcześniej urodziła bliźniaki i była to tak naprawdę dla niej pierwsza okazja do wyjścia od wielu, wielu miesięcy. Jej mama Ellen zgodziła się zająć dziećmi, podczas gdy Savannah wyszła. Ellen jak najbardziej uważała, że jej córka powinna wyjść i trochę się rozerwać, bo przez ostatnie miesiące praktycznie cały czas siedziała w domu. Savannah pojechała z przyjaciółką do domu drugiej koleżanki samochodem swojej matki. Tam pojazd zostawiła i panie wsiadły do jeszcze innego samochodu i już we trzy pojechały do The Other Bar w Lexington. Wieczór przebiegał początkowo dość sympatycznie. Jedna z koleżanek musiała wyjść wcześniej i Savannah została z drugą, ale panie w pewnym momencie pokłóciły się i jej przyjaciółka postanowiła wrócić do domu, zostawiając tym samym Samanthę samą w barze.
Kobieta wyszła z baru o godzinie drugiej trzydzieści w nocy i to jest potwierdzone przez nagrania z kamer monitoringu. Około godziny trzeciej nad ranem dziewczyna zadzwoniła na FaceTime do swojej mamy i powiedziała, że wróci trochę później niż planowała, ale w dalszym ciągu wróci rano. Ellen po tej rozmowie poszła spać, ale kiedy się obudziła, zorientowała się, że córki w domu wciąż nie ma. Kobieta naturalnie martwiła się. Do wszystkiego dochodził jeszcze fakt, że Savannah bardzo rzadko wychodziła i nie lubiła zostawiać swoich dzieci na długo. Mama próbowała zadzwonić do córki, ale jej telefon był albo wyłączony, albo po prostu rozładowany. Minęło jeszcze kilka godzin i Ellen postanowiła zgłosić zaginięcie Savanny na policję. Pierwsze, co zrobili policjanci, to oczywiście przesłuchanie koleżanek, z którymi kobieta poprzedniego wieczoru się spotkała. Te opowiedziały, do którego baru poszły i na tej podstawie funkcjonariusze pozyskali nagrania z kamer monitoringu. Na nich z łatwością można dostrzec kilka rzeczy. Na nagraniach widać, jak Savannah wychodzi z baru z trzema mężczyznami. Jej koleżanki uważały, że kobieta żadnego z tych mężczyzn wcześniej nie znała. Na kolejnych nagraniach widać natomiast, że kobieta idzie z nimi wzdłuż parkingu i wsiada z nimi do samochodu. Ellen zeznała, że kiedy rozmawiała z córką o trzeciej nad ranem, to ta nie była niczym zmartwiona, a już na pewno nie wyglądała na przestraszoną. Zdaniem Ellen była jednak lekko pijana. Kobieta dodała, że kiedy córka do niej zadzwoniła, to była w samochodzie. Samochód był prowadzony przez mężczyznę, którego nigdy wcześniej nie widziała. Na tylnym siedzeniu miały natomiast znajdować się dwie lub jeszcze jedna osoba. Kobieta też z całej rozmowy niewiele słyszała, ponieważ wszyscy mówili przez siebie i się przekrzykiwali. Śledczy zaczęli szukać tych mężczyzn. Szybko zidentyfikowali samochód, do którego dziewczyna wsiadła. Odkryto, że faktycznie Savannah ich nie znała, ale ci mężczyźni siebie już jak najbardziej znali. Oni się przyjaźnili. W pojeździe razem z kobietą podróżowało dwóch chłopaków, a trzeci jechał za nimi innym samochodem. Policjantom udało się też mniej więcej ustalić prawdopodobną wersję wydarzeń. Po tym jak cała czwórka opuściła bar, to udali się do domu, który należał do jednego z mężczyzn. Ten nazywał się David Sparks i w dwa tysiące dziewiętnastym roku miał dwadzieścia trzy lata. Podróż odbyła się z Lexington do hrabstwa Gara, które było oddalone o około sześćdziesiąt pięć kilometrów. Policja przesłuchała Davida i jego kolegów i niestety nigdzie nie znalazłam, jak ci mężczyźni się nazywali. Oni wszyscy zostali przesłuchani po raz pierwszy dziewiątego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku. David zeznał, że wszyscy opuścili bar razem i wrócili do jego domu. Niedługo później ci dwaj pozostali koledzy postanowili się ze wszystkimi pożegnać i wrócili do siebie.
David twierdził, że tamtej nocy spał na kanapie, aby Savannah mogła spać w jego łóżku i się wyspać. Przypomniał sobie, że w pewnym momencie kobieta się obudziła, nie był jednak w stanie powiedzieć, o której to było, i zapytała się go wówczas o adres. On jej ten adres podał i znowu zasnął. Kiedy obudził się rano, Savanny już nie było. Pomyślał, że być może do kogoś zadzwoniła i poprosiła, aby ten ktoś ją odebrał. dwudziestego drugiego stycznia śledczym udało się zdobyć nakaz przeszukania farmy rodziców Davida. Nic tam jednak nie odnaleziono. Nie było żadnych śladów, które mogłyby wskazywać, że kobieta tam w ciągu ostatnich tygodni była. Natomiast sześć miesięcy później, w lipcu dwa tysiące dziewiętnastego roku, ojciec Davida skontaktował się z policją, aby poinformować ich, że z jednego miejsca, które znajdowało się w obrębie jego działki, wydobywa się nieprzyjemny zapach. Śledczy udali się na miejsce i tam natknęli się na płytki grób, który w najgłębszym miejscu miał dziewiętnaście cali, czyli jakieś niecałe pięćdziesiąt centymetrów. Jak się zapewne już domyślacie, w środku odnaleziono Savannę. Ciało kobiety było nagie, zawinięte w worki na śmieci i przykryte dywanikiem. Nogi były skrępowane taśmą i całe ciało zostało ułożone w nienaturalnej pozycji, było tak jakby zgięte w pół.
David Sparks' father noticed a foul odor on their property. That odor led police to make this grim discovery.
As a result of the autopsy, we can now confirm that the remains are those of Savannah Spurlock.
It was devastating news to the family.
David został aresztowany dziesiątego lipca i dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku został oskarżony o morderstwo, manipulowanie dowodami oraz zbezczeszczenie zwłok. Mężczyzna nie przyznał się do winy. I zapewne zastanawiacie się, dlaczego ciało nie zostało znalezione za pierwszym razem. Tego jednak do dzisiaj nikt nie wie. Nic nie wskazuje na to, że ciało zostało umieszczone w tym miejscu później lub że zostało przeniesione z jakiegoś innego miejsca, więc najlogiczniejszym wyjaśnieniem jest, że miejsce pochówku Savanny zostało po prostu przeoczone. Prokurator podczas wstępnego procesu powiedział kilka oczywistych rzeczy, których nie dało się podważyć. I chodziło tu o to, że kobieta była widziana z Davidem, wiadomo, że pojechała do posiadłości, która należała do jego rodziny i wiadomo, że jej ciało zostało znalezione na ich ziemi. Policjanci odkryli także, że znaleziony w grobie dywan wyglądał jak dywanik z sypialni Davida.
Kiedy przeszukano jego sypialnię zaledwie kilka dni po zgłoszeniu zaginięcia Savanny, to policjanci w pokoju znaleźli dywan. Został on odpowiednio sfotografowany, ale później udało się ustalić, że nie był to oryginalny dywan, który zawsze tam był. Śledztwo ujawniło, że piątego stycznia David skontaktował się ze swoją siostrą i zapytał ją, gdzie ta kupiła ten dywan, bo potrzebował kupić nowy. Z kolei na nagraniu z lokalnego Walmartu widać, jak mężczyzna kupuje taki dywanik i za niego płaci jeszcze tego samego dnia. Dodatkowo we wnętrzu jego szafy znaleziono na drzwiach ślady po plamie krwi. Testy D N A wykazały, że krew ta należała do Savanny. Prokurator nie był jednak w stanie powiedzieć, jak zginęła dziewczyna, ani dokładnie co się stało po godzinie trzeciej czwartego stycznia. Wierzono, że praktycznie niemożliwym będzie wystarczające obciążenie dowodami Davida, no i prokurator postanowił rozpocząć swego rodzaju negocjacje w sprawie ewentualnej ugody. W ramach tej ugody David zgodził się przyznać do zarzucanych mu czynów. Ugoda zawierała opis tego, co się stało, ale w dalszym ciągu nie opisała samej śmierci kobiety. We wczesnych godzinach porannych czwartego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku przy sto osiemnaście Prince Court w hrabstwie Garrard w stanie Kentucky oskarżony, działając sam, celowo spowodował śmierć Savanny Spurlock. Po wykonaniu tej czynności związał jej nogi, a ciało owinął w plastikowe worki. Później przetransportował ciało do Fall Lick i pochował na podwórku za gospodarstwem. Zrobił to z zamiarem uniknięcia aresztowania za morderstwo oraz w celu utrudnienia dostępu do dowodów podczas jakiegokolwiek przyszłego postępowania dotyczącego tego przestępstwa. Można przeczytać w tym piśmie. Przyznając się do winy, David uniknął kary dożywotniego pozbawienia wolności. Z powodu pandemii wyrok mężczyzna usłyszał przez Zoom.
That's not in the record. All right. Um, is that everything that we have as far as input from either the defense or the prosecution?
Uh, Your Honor, I have uh, Miz Spurlock here in my office via Zoom. Uh, I, I don't believe she would like to say anything. And I think uh, Mister Spurlock, Cecil, is uh, actually via Zoom from the gravesite. And uh, I don't think he would like to say anything either.
Okay. All right. Well, this was resolved by plea two weeks ago. Um, and Mister Parks, uh, you agreed at that time to plead guilty to the charges of murder, tampering with physical evidence, and abuse of a corpse. Recommendation of the Commonwealth was fifty years on the murder, five years on the tampering, twelve months on the abuse of the corpse. All concurrent for a total of fifty years. I will, uh, accept that recommendation and impose that sentence. That concludes that portion of the hearing. Thank you all.
Thank you, Your Honor.
Na rozprawie skazującej postanowił nie zabierać głosu. Został skazany siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku na pięćdziesiąt lat pozbawienia wolności za morderstwo i dostał także pięć lat za zbezczeszczenie zwłok. Sąd zadecydował, że kary będą odbywane jednocześnie. O zwolnienie warunkowe mężczyzna będzie mógł ubiegać się po odbyciu dwudziestu lat kary. Nie mieliśmy wystarczająco dużo obciążających dowodów, tak więc nie moglibyśmy dochodzić trzech najwyższych kar, którymi są kara śmierci, wyrok bez możliwości ubiegania się o zwolnienie warunkowe oraz dożywocie z możliwością ubiegania się o zwolnienie warunkowe po upływie dwudziestu pięciu lat, powiedział Andy Sims. Dwaj pozostali mężczyźni nigdy nie zostali oskarżeni w związku ze śmiercią Savanny. Ciotka kobiety napisała na Facebooku: Jesteśmy wdzięczni, że nie musimy znosić traumy procesu i że Davidowi Sparksowi nie przysługuje apelacja i nie wyjdzie on wolno. Mimo wszystko termin sprawiedliwość traci sens, gdy tragedia dotknie twoją rodzinę. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie tego odcinka i zachęcam Was do zasubskrybowania kanału oraz zostawienia łapki w górę. Do usłyszenia następnym razem.